To miejsce jest tak urokliwe, tak przyciągające, że postanowiłam spróbować tu wejść. A w ogóle, skoro jesteśmy w tej części zadrzewionej, to przypomina mi trochę ols, takie zbiorowisko roślinne, które charakteryzuje się między innymi wyspami, na których rosną drzewa i są to najczęściej właśnie olchy. No nie wiem, nie było jeszcze próby, przyznaję, więc podejmuję ryzyko, czy w ogóle da się tutaj wejść. Nie, nie jest źle. Wszystko zależy teraz ode mnie. O, żaba zaskoczyła. Takie miejsca lubię najbardziej w ogrodzie. Spontanicznie powstałe. Przewaliło się drzewo i zostało. Ma niesamowity urok. Świetne miejsce także dla zwierząt, które mogą spokojnie sobie chodzić po tej kładce. A podobno tu na tej wierzbie przysiada jeszcze zimorodek. Od czasu do czasu można go zobaczyć, jak poluje na ryby. A to widok absolutnie niezwykły. I jeszcze do tego ta żywotność drzewa, starej wierzby, której życie pomału się kończy, a jednak tam na szczycie cały czas wybucha. Wierzba biała ma kruche drewno i łatwo się łamie, nie wytrzymując ciężaru szybko rozrastającej się korony. Dawniej wierzono, że w starych, próchniejących wierzbach zamieszkują złośliwe diabły strzegące ukrytych skarbów. Ale jednocześnie dzięki swym siłom witalnym drzewo symbolizowało odradzające się życie. Podobno rzęsę można jeść. Jeszcze jej nigdy nie kosztowałam. Trzeba tylko wiedzieć, z jakich zbiorników, bo niestety ma skłonność czy cechę kumulującą metale ciężkie. No więc jeść ją można, tylko czy ze smakiem? Tu miałabym wątpliwości, bo smaku nie ma właściwie żadnego, ale myślę, że mogłaby być ładną ozdobą na przykład rosołu. Ale do rosołu wolę jednak koperek. Pośród rzęsy dryfują grzybienie białe, rośliny o największych kwiatach spośród naszych krajowych gatunków. Ich średnica dochodzi nawet do 12 cm. W płytkiej wodzie gęste szuwary tworzy pałka wąskolistna. U brzegu zaś rozrasta się pióropusznik strusi, paproć spotykana w wilgotnych lasach. Staw zachwyca naturalnym urokiem, ale podobno wcześniej był zabagniony i cuchnący.